Ten film mógł powstać dzięki wsparciu następujących osób. Cześć, ja jestem Artur i witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny materiał z cyklu Procesy z życia wzięte, a w nim trzecia część tematu i procesu ogrzewania. Zapraszam. Tak jak powiedziałem we wstępie, dzisiaj zajmiemy się omówieniem trzeciej i już ostatniej części procesu ogrzewania. Tradycyjnie ten materiał zakłada, że już posiadacie wiedzę z poprzednich dwóch części, nie będę powtarzał tego, co tam było. Dodatkowo tylko powiem, że ponieważ jest to część ostatnia, to pamiętajcie, zweryfikujcie w opisie do tego materiału linki, bo ja zamieszczam ten proces, kod jaki, tu, jaki jest w tym procesie, czy w Home Assistancie do tego procesu wykorzystywany. To wszystko znajdziecie w odpowied- pod odpowiednim linkiem, nie musicie tego wszystkiego, nie wiem, pisać ręcznie, przeklikiwać i tak dalej. Możecie się tylko ograniczyć jak gdyby do dostosowania tego do własnych y, potrzeb. Cóż, nie ma co przedłużać, przejdźmy do interfejsu Node-RED'a i tam omówimy już ostatnią część procesu.
No więc jesteśmy przed wszystkim dobrze znanym interfejsem Node-RED'a. To, co widzicie, to oczywiście już znany Wam z wcześniejszych części proces ogrzewania. Dzisiaj skupimy, do tej pory przerabialiśmy sytuację, gdy było otwarte okno i jak ten proces się zachowuje, więc przerobiliśmy ten, tą dolną część tego procesu. Dzisiaj skupimy się na tej właściwej, czyli faktycznie już uruchomieniu tego ogrzewania. To, co się zmieniło od ostatniej, od ostatniej wersji tego procesu, którą Wam pokazywałem, to doszedł nowy wyzwalacz, nowy sposób wyzwolenia. Teraz ten proces wyzwalany jest nie tylko co pięć minut, tak jak to tutaj jest ustawione, ale również jest wyzwalany w momencie, gdy na interfejsie Home Assistanta dokonam jakiejkolwiek zmiany temperatury, czy to na plus, czy na minus, od razu ten proces po takiej zmianie jest uruchamiany. Doszedłem do wniosku, że skoro ktoś zmienia coś na tym Home Assistancie, to znaczy, że nie pasuje mu aktualna sytuacja, więc bez sensu jest czekać jakiś dodatkowy czas po tej zmianie, aż ta zmiana zostanie uwzględniona. Dlatego dodałem to wyzwolenie i teraz każda zmiana na tym panelu, który omawialiśmy w części drugiej, każda zmiana na tym panelu wyzwala również ten proces. No więc Przejdźmy dalej do omówienia. No to tutaj, jak już wiecie, mamy tą część wyzwalającą. Później mamy weryfikację, czy jest jakieś okno otwarte. To już omówiłem w poprzednim materiale i tutaj była ta analiza grupy zawierającej okna, a tak naprawdę zawierającej czujki, które mam zamontowane na oknach. No i teraz rozpatrzmy przypadek, jeżeli wszystkie okna są zamknięte, to proces idzie tędy i pierwsza weryfikacja to jest, czy domownik, ktoś z domowników jest w domu. I tutaj znowu jest rozwiązanie bazujące na grupie, dlatego że grupa przyjmuje wartość home w momencie, gdy chociaż jeden z członków tej grupy ma status home. Natomiast jeżeli wszyscy członkowie tej grupy mają status not home, no to wtedy cała grupa przyjmuje wartość not home. Więc przekładając to na polski język, jeżeli chociaż jeden mieszkaniec jest w domu, to system stwierdza i zachowuje się tak, jakby ktoś był w domu. Natomiast jeżeli wszyscy są poza domem, no to system zachowuje się tak, jakby wtedy nikogo nie było. No i teraz prześledźmy sobie sytuację, kiedy co najmniej jeden z mieszkańców jest w domu, czyli proces idzie tędy i kolejna weryfikacja, jaka następuje, to weryfikacja, jaka jest pora dnia. I teraz ja mam tutaj ustawione, że jeżeli jest to przedział od szóstej rano do dwudziestej trzeciej, to uznaję, że to jest dzień, a w przedziale od dwudziestej trzeciej do szóstej rano uznaję, że to jest noc. I w zależności jak, jaka jest godzina, to albo idę tą ścieżką i wtedy tryb pracy ustalam na dzienny, albo idę tą ścieżką i wtedy tryb pracy ustalam na nocny. Załóżmy, że rozpatrujemy sytuację, gdy jest dzień, czyli idziemy tędy. Pierwsza rzecz, jaka się dzieje, to ustawiam wartość tego pomocnika przechowującego tekst, w jakim trybie teraz pracujemy, ustawiam jego wartość na dzienny. To mi zapewnia, że tu na tym panelu mam ten tryb pracy, wyświetla mi wartość dzienny, tak? I to jest właśnie, to wynika z tego wywołania tutaj i ustawienia tej wartości. Kolejna rzecz to odczytuję ustawioną temperaturę, czyli znowu na tym panelu odczytuję, jaka temperatura tu jest ustawiona, tak? Odczytałem ją tutaj i teraz weryfikuję, czy działa obecnie ogrzewanie.
Jeżeli działa ogrzewanie, to idę tędy, tędy. Jeżeli nie działa ogrzewanie, to idę, yy, przepraszam, odwrotnie. Jeżeli, bo tutaj jest is off, yy, czyli jeżeli nie działa ogrzewanie, to idę tędy, a jeżeli działa ogrzewanie, to idę tędy. Dlaczego tutaj w ogóle to weryfikuję? No bo jeżeli działa ogrzewanie, to znaczy, że temperatura w domu będzie się podnosić. I wtedy interesuje mnie sytuacja, jak bardzo już ta temperatura się podniosła, czy co ja mierzę poprzez występowanie, yy, ile jest ciepłych pokoi już, tak? Natomiast jeżeli ogrzewanie jest wyłączone, to wtedy temperatura się wychładza w domu, więc wtedy mnie interesuje, jak ona bardzo się wychłodziła, czyli yy, interesuje mnie wtedy taki parametr, który ja określiłem, ile jest zimnych pokoi, tak? I dlatego mm, weryfikuję ten stan, czy ogrzewanie działa, czy nie działa. No i teraz, jeżeli nie działa, tak, bo tutaj mamy is off. Pamiętajcie, że ja weryfikuję to, czy ogrzewanie działa, czy nie działa po stanie Sonoffa, który steruje piecem. Więc jak ten Sonoff jest off, to znaczy, że ogrzewanie nie działa. Jeżeli jest on, to znaczy, że działa. No więc tu weryfikujemy, czy jest wyłączony. Jeżeli jest wyłączony, to idę tędy. Tutaj natomiast mam pierwsze wyliczenie. Mianowicie dla, do zmiennej akceptowalna temperatura podstawiam to, co odczytałem na tym termostacie, nazwijmy go tak dla ułatwienia, na tym termostacie zrobionym w Home Assistancie, czyli tą wartość dwadzieścia jeden, tak? Czyli obecnie w akceptowalnej temperaturze w tej zmiennej jest dwadzieścia jeden. Następnie zmniejszam tą wartość o moją tolerancję, czyli o jeden stopień. I zapamiętuję to we właściwości obiektu message, który się nazywa akceptowalna temp, temperatura, tak? Czyli w tym momencie w obiekcie message, w tej właściwości będzie znajdowała się wartość dwadzieścia dla tego przypadku dwadzieścia jeden, tak? dwadzieścia jeden minus jeden mamy tu dwadzieścia. Czyli teraz, jeszcze może teraz dla mnie akceptowalna temperatura to dwadzieścia stopni. I teraz jeżeli pokój będzie poniżej tej temperatury, to ja go określę jako zimny, a jeżeli powyżej, to określę go jako ciepły. No i teraz przechodzę dalej, gdzie następuje właśnie weryfikacja i wyliczenie tej temperatury w pokojach i weryfikacja, ile tych pokoi jakich jest.
No i tutaj na wejście ustawiam zmienne flow zimne pokoje i flow ciepłe pokoje oraz właściwość obiektu message zimne pokoje i ciepłe pokoje. Te wszystkie rzeczy zeruję, bo każde wejście do tego podprocesu to jest jak gdyby wyliczenie od nowa, więc te liczniki są zerowane. No i teraz idę do pierwszego pokoju, odczytuję w nim temperaturę i sprawdzam, czy ta temperatura jest mniejsza od akceptowalnej temperatury, którą wyliczyłem w tym nodzie funkcyjnym wcześniej. Czyli jeżeli tutaj na przykład jest dwadzieścia jeden stopni, to sprawdzam, czy dla przypadku ustawionego tutaj dwadzieścia jeden, to czy dwadzieścia jeden jest mniejsze od dwudziestu. No i teraz w zależności, czy to jest prawda, czy fałsz, to wyliczam albo zimny, albo ciepły, wylicz, jak gdyby zwiększam ilość zimnych albo ciepłych pokoi. Zaraz tu zajrzymy. Czyli jeszcze raz. Odczytuję temperaturę z termometra w danym pokoju, przyrównuję ją do akceptowalnej temperatury, jaką mam wyliczoną z nodu wcześniejszego. I teraz dla przypadku, że to jest prawda, czyli wychodzi na to, że tu jest na przykład, nie wiem, dziewiętnaście i pół stopnia, czyli dziewiętnaście i pół stopnia jest mniejsze niż dwadzieścia, no więc idę tędy i tutaj następuje wyliczenie tych zimnych pokoi, czyli pod X podstawiam aktualną ilość zimnych pokoi. Ponieważ to jest pierwsze wywołanie procesu, to pamiętamy, że zimne pokoje to jest zero. Są wyzerowane, tak? Czyli pod X tak naprawdę podstawiam zero w tym wywołaniu. Pod Y podstawiam X plus jeden, czyli zero plus jeden, no bo yy, wpadłem tutaj, to znaczy, że jest zimny pokój, no więc zwiększam tą liczbę zimnych pokoi o jeden, tak? No więc wpadłem tu, jest y, wartość teraz pod Y to jeden i ustawiam flow zimne pokoje na wartość Y, czyli tak naprawdę zimne pokoje teraz mają wartość jeden i dodatkowo tą wartość jeden podstawiam pod właściwość zimne pokoje w obiekcie message, tak? To można troszeczkę ten zapis uprościć, ja go specjalnie tak rozbudowałem, żeby on troszeczkę był czytelniejszy dla Was, ale można go tam uprościć i pewnie programiści jak na to patrzą, to już się łapią za głowę, że można by to było wszystko robić tam, nie wiem, w jednej, w dwóch liniach, a nie tak się bawić. Ale chodziło mi o zachowanie pewnej, pewnej czytelności, a dlatego to tak jest zrobione. No i teraz Cóż, teraz mam tą wartość zimnych pokoi ustawione na jeden. No i idę, sprawdzam następny pokój. Załóżmy, że tutaj jest temperatura wyższa niż dwadzieścia stopni, czyli po-, poszło tędy, tutaj, tam zaraz zajrzymy. Tu załóżmy, weryfikuję, okazuje się, że jest dziewiętnaście stopni, więc jest poniżej tej akceptowalnej, więc znowu idę tutaj. No i tutaj mam sytuację taką, gdzie znowu inkrementuję, tak, czyli zwiększam te pokoje zimne. No więc odczytuję aktualny stan zimnych pokoi. Wiemy, że jest teraz już jeden, nie, nie to zero, nie to zero stąd, tylko to zero się zamieniło na jedynkę w tym pokoju, więc teraz w tym pokoju, w tym pokoju mamy już jeden, tak, zimny pokój. No więc pod x jest już pamiętane jeden. Pod y podstawiamy teraz x znowu plus jeden, czyli już będzie dwa. No i ustawiamy zimne pokoje na y, czyli na dwa. Mamy już dwa zimne pokoje i dodatkowo te, tą samą wartość dodaje, podmieniamy w, we właściwości zimne pokoje w obiekcie message, tak? No i tak jadę do końca, no i wychodzi mi z tego ileś zimnych pokoi, no ale też wychodzi mi ilość ciepłych, bo tu mam dokładnie taką samą funkcję, jedyne co to tutaj inkrementuję, czy tam zwiększam ilość ciepłych pokoi dokładnie w ten sam sposób, co tutaj zimnych. No bo pokój jak nie jest zimny, to znaczy, że jest ciepły, w tym przypadku nie ma czegoś pośredniego, tak? Więc albo jest zimny, albo jest ciepły. No i ten podproces jak się kończy tutaj, to w, na tym wyjściu mam y, wartość zimnych pokoi i wartość ciepłych pokoi. Jest wyjście z tego podprocesu, czyli wracamy tutaj, idziemy tu. Ponieważ ogrzewanie jest wyłączone, poszliśmy tą ścieżką, więc sprawdzamy zimne pokoje, tak? W myśl tego, że jeżeli ogrzewanie się, y, ogrzewanie nie działa, no to dom się wychładza, więc interesuje nas, ile już zimnych pokoi y, osiągnęliśmy przy tym wychładzaniu. No więc tu sprawdzamy tak naprawdę, ile mamy zimnych pokoi. No i załóżmy, że przyrównujemy to do dwóch, trzech, czterech, może nie trzydziestu czterech, czterech, czy tam ilu będziecie chcieli. Generalnie to jest warunek, który Wam mówi, ile zimnych pokoi wystarczy, żeby włączyć już ogrzewanie, tak?
W tym przypadku jest, że jeżeli chociaż dwa pokoje są zimne, to już włączam ogrzewanie. I tutaj tak naprawdę mam włączenie pieca. Tutaj jest ten nod debugowy, który, tak jak mówiłem, jest tylko po to, żeby Wam zaraz zademonstrować, jak to tam działa. Natomiast normalnie to jest, wszystkie te nody debugowe są do usunięcia, jak już skończę robienie tych materiałów. No i idzie dodatkowo powiadomienie, tak, o tym, że ogrzewanie zostaje włączone, no i jest włączany sam piec, czyli tak naprawdę włączam tego Sonoffa, który u mnie włącza ogrzewanie w piecu. I teraz no, powiadomienie też, proces powiadomień jest osobno i podproces powiadomień był osobno omawiany, więc doskonale wiecie, co się tutaj w tych dwóch nodach dzieje, nie będę teraz o tym mówił. No i teraz podobna sytuacja jest, jeżeli by się okazało, że ogrzewanie w danym momencie działa, no to idę tędy. Tu jest dokładnie to samo, czyli ustalenie jakiejś temperatury, tolerancji. No i tutaj jest uwaga. Jeżeli chodzi, ter- bo tu ustawiłem tolerancję, gdy dom się wychładza, tak? Czyli dom się wychładza, dla mnie w tym momencie tolerancja to dwadzieścia stopni. Wynika to z tego, że tu mam dwadzieścia jeden, tu mam tolerancję minus jeden, czyli wychładzam, akceptuję wychładzanie do momentu, aż dwa pokoje będą poniżej dwudziestu stopni. No ale teraz jak tu załączę ten piec, to muszę wiedzieć, kiedy go wyłączę. Nie mogę tutaj ustawić takiej samej tolerancji, bo on się będzie włączał, wyłączał cały czas, tak? Więc tutaj ta tolerancja na wyłączenie jak gdyby ogrzewania jest trochę inna i w tym momencie ona jest po prostu taka, jak jest ustawiona na tym naszym termostacie. Tak naprawdę, jak weźmiemy sobie, zsumujemy teraz, znaczy ten kawałek, to ogrzewanie działa w momencie, w, w tolerancji od dwudziestu do dwudziestu jeden stopni Celsjusza i załącza się piec, gdy co najmniej dwa pokoje są poniżej dwudziestu stopni i wyłącza się piec, gdy co najmniej dwa pokoje są powyżej dwudziestu jeden stopni, tak? I to jest jak gdyby cały ten mechanizm, jak to ogrzewanie działa. I teraz tak naprawdę dla trybu nocnego, no to mam dokładnie to samo, tylko różnice są w dwóch poziomach. Po pierwsze, zmieniam opis na tym termostacie w Home Assistancie, tak? Teraz jest nocny, więc jeżeli będzie noc, to tu się po prostu pojawi ty-, tryb pracy nocny.
To jest pierwsza rzecz, która jest inna. Druga rzecz to mam inne tolerancje. W przypadku, kiedy ma się włączyć ogrzewanie, to jest minus trzy stopnie, znaczy minus trzy stopnie od ustawionych, nie że minus trzy stopnie Celsjusza. Czyli dwadzieścia jeden minus trzy daje nam stopni osiemnaście, a włączyć, e, przepraszam, to się wtedy włączy ogrzewanie, a wyłączy się ogrzewanie, gdy będzie dziewiętnaście stopni, tak? Czyli tak naprawdę pracuje ogrzewanie w jak gdyby przedziale pomiędzy osiemnaście a dziewiętnaście stopni, no i znowu wyznacznikiem jest taka ilość pokoi. No i identycznie jest w sytuacji, gdy proces działa w trybie poza domem, czyli jeżeli, tylko tu jest jeszcze dodatkowa jedna rzecz, jeżeli wyjdzie, że w domu nie ma domowników, to weryfikuje tryb gościa. Bo może być sytuacja taka, że wszyscy domownicy wyszli, wyszli, ale został jakiś gość w domu, no to nie chcemy mu wyłączyć ogrzewania, tak? Więc tu weryfikujemy tryb gościa. U mnie tryb gościa to jest po prostu przełącznik tutaj, tak? W ten sposób go włączam albo wyłączam. Nie ma tu żadnej automatyzacji, jest to po prostu ręczne ustawienie, kiedy jest tryb gościa, a kiedy go yy, nie ma. No więc jeżeli jest tryb gościa włączony, to proces pójdzie tędy i cały proces się zachowuje tak samo, jakby był któryś z domowników. Natomiast jeżeli tryb gościa jest wyłączony, to proces pójdzie tędy. Przełączamy znowu ten nasz termostat jak gdyby w tryb pracy poza domem, czyli tu się pojawi poza domem. No i znowu ustawimy jakąś tolerancję, tak? Jak widać, dla włączenia ogrzewania jest minus sześć stopni od temperatury ustawionej, a w, wy, to jest włączenie ogrzewania, a wyłączenie ogrzewania jest minus pięć stopni od temperatury ustawionej, tak? W takim przedziale działa wtedy ogrzewanie w domu, gdy nikogo w tym domu nie ma. I to tak naprawdę wyjaśnia cały proces ogrzewania. Jak widzicie, no on może skomplikowanie wygląda, ale tak naprawdę powielam cały czas pewne, pewne mechanizmy. W którymś momencie pewnie to też zamienię na podproces, żeby go uprościć i będzie to troszeczkę czytelniej wyglądało, ale no, czasu jest ile jest i dlatego jest tak, jak jest na ten moment. Skoro mamy proces omówiony, to prześledźmy jego zachowanie na jednym wywołaniu i zobaczmy, jak ten message, ten obiekt message wygląda. No więc przełączmy sobie na debug, tu wy, Wyczyśćmy. Ja uruchamiam ten proces i prześledźmy, co się stało. No, proces został uruchomiony. Otwarte okno wyszło, że nie ma żadnego okna otwartego, więc poszliśmy tutaj. Tutaj wyszło, że co najmniej jeden, y, jeden domownik jest w domu, bo status jest, grupy jest home, więc poszło tu. Tu wyszło, że jest y, dzień, bo jest pomiędzy szóstą a dwudziestą trzecią, więc poszło tu. Tutaj ustawialiśmy tryb dzienny na tym termostacie w Home Assistancie, ten tekst na dzienny. Odczytaliśmy z termostatu aktualną temperaturę, z tego termostatu w Home Assistancie. Wyszło, że tam ustawione jest dwadzieścia jeden stopni. Ogrzewanie w tej chwili nie działa, więc poszliśmy tędy. Tutaj wyliczyliśmy akceptowalną temperaturę, czyli odjęliśmy tolerancję, która w tym przypadku jest jeden od dwudziestu jeden, czyli mamy akceptowalną temperaturę dwadzieścia i z taką akceptowalną temperaturą poszliśmy do tego podprocesu. Wyliczyliśmy tutaj, wyliczyliśmy tutaj tą temperaturę. Znaczy wyliczyliśmy tutaj, ile jest zimnych, ile ciepłych pokoi. Poszliśmy tutaj. Tu mamy, czy zimnych pokoi jest więcej niż dwa, no ponieważ piec się nie włączył, bo jak widać tutaj godzina, kiedy piec się ostatnio włączał, no nie odpowiada aktualnej, więc piec się nie włączył i tak samo ten nod tutaj nie, nigdzie się nie wyświetlił, więc piec się nie włączył, co oznacza, że tych pokoi musi być więcej, mniej, zimnych pokoi musi być mniej niż dwa. No i zobaczmy, czy to jest prawda. Tu już w międzyczasie się sam ten proces uruchomił, stąd mamy dwie wiadomości. Ta, którą żeśmy ręcznie wywoływali, to jest ta, poznajemy tak po czasie, bo jest wcześniejsza. No i zobaczmy, jak ten obiekt wygląda. Najważniejsze, najbardziej nas interesujące informacje, no to jest ustawiona temperatura, czyli ta odczytana z termostatu, jak widzicie, jest dwadzieścia jeden. Akceptowalna temperatura, jak widzicie, jest dwadzieścia, czyli to jest ta temperatura ustawiona minus ta tolerancja, która tutaj jest. Zimnych pokoi jest zero, więc, czyli we wszystkich pokojach jest temperatura wyższa niż dwadzieścia stopni, więc dlatego y, tu ten, ten nod, jak gdyby ten warunek w tym nodzie nie był prawdziwy, więc ten proces tutaj dalej już nie poszedł, zatrzymał się jak gdyby w tym nodzie. No ciepłych pokoi jest pięć, czyli tak naprawdę wszystkie pokoje są ciepłe. No i to tak naprawdę jest tyle.
Proces omówiony w całości. Pokazałem Wam, jak wygląda ten obiekt message po tych wszystkich tam modyfikacjach, jakie, jakie, jakimi on podlega. No więc tak naprawdę nie pozostaje nam już nic innego, jak przejść do podsumowania.
Mam nadzieję, że po tych wszystkich materiałach wiecie już, jak działa u mnie proces ogrzewania. Mam nadzieję, że dużo z tego procesu możecie zaadop- zaadoptować u siebie. Mam nadzieję, że to wszystko jest jasne. Jeżeli nie, no to pamiętajcie, komentarze są wasze, wątek na forum powiązany z tym materiałem. Zawsze link znajdziecie w każdym materiale. I cóż, bawcie się, korzystajcie, dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie. I tradycyjnie już, jeżeli uważacie, że ten materiał jest tego warty, to prośba o te kciuki w górę. Jeżeli uważacie, że cały kanał jest tego warty, to prośba o jego subskrypcję. A jeżeli uważacie, że moja osoba jest tego warta, to prośba o odwiedzenie strony na Patronite czy na YouTubie i wsparcie mojej osoby. Na ten moment to wszystko. Dzięki śliczne. Cześć!